Jest to białko, które jest charakterystyczne dla organizmu i może zostać... <laughs> Nie, ale taką mi leciała prosto w oczy i nie wiedziałam, czy mam czytać. No. Cześć! Witaj w nowym odcinku Fitness Academy, w którym pokrótce omówimy, jak wybrać odpowiedni suplement kolagenowy, opierając się na tym, czego możesz się od niego spodziewać. Nie wszystkie suplementy kolagenowe są takie same. Istnieje kilka rodzajów kolagenu, które różnią się na przykład w zależności od tkanki, w której dany typ występuje. W związku z tym jeden rodzaj będzie najlepszy dla osób, które chcą poprawić zdrowie swoich stawów i układu mięśniowo-szkieletowego, a inny dla tych, którzy pragną mieć jędrniejszą i zdrowszą skórę. Zaczynajmy! Jednak nie pominę krótkiego wstępu, czym tak naprawdę jest kolagen. Jest to białko, które jest charakterystyczne dla organizmu i może zostać znalezione w różnorodnych tkankach, ścięgnach i kościach. Nie ma jednego rodzaju kolagenu, a wręcz przeciwnie, możemy rozróżnić jego kilka rodzajów, z których każdy jest obecny w największej ilości w innej tkance. Aby lepiej to zobrazować, przyjrzyjmy się bliżej wszystkim trzem rodzajom, które są najczęściej spotykane w organizmie. Typ pierwszy kolagenu jest obecny w skórze, ścięgnach i więzadłach. Jest zwykle wykorzystywany do wspierania zdrowia paznokci, włosów i skóry. Typ drugi może być znaleziony na przykład w chrząstkach, więc prawdopodobnie nie zaskoczymy Cię informacją, że ten rodzaj jest idealny do wspierania zdrowia stawów i układu mięśniowo-szkieletowego. Typ trzeci kolagenu jest na przykład częścią mięśni i naczyń krwionośnych. Ze względu na fakt, że typ trzeci kolagenu jest po czasie zmieniany na typ pierwszy kolagenu, dobrze jest głównie skupić się na stosowaniu kolagenu typu pierwszego w związku ze zdrowiem skóry. Więc jak wybrać najlepszy kolagen? Oczywiście najlepiej byłoby, gdybyśmy otrzymywali go wystarczająco z jedzenia. Ale jeśli wiesz, że to nie będzie możliwe, nie masz innego wyjścia, jak sięgnąć po suplement odżywczy. Pamiętaj również, że najlepiej jest wybrać suplement, który zawiera witaminę C oprócz kolagenu. Dlaczego? Jest to witamina, która jest bardzo ważna w powiązaniu z kolagenem. Podczas procesu formowania kolagen działa jako antyoksydant, który może wspomagać formację fibroblastów. Jest to równie ważne jak synteza kolagenu i elastyny, dzięki którym skóra ma młodzieńczy wygląd. Sam kolagen formowany jest z prokolagenu, który przechodzi proces hydroksylowania. To umożliwia kolejne kroki, podczas których kolagen zyskuje swoją strukturę funkcjonalną. Jednakże bez witaminy C hydroksylowanie nie może nastąpić, więc kolagen wcale się nie formuje. W związku z tym, jeśli suplement, który wybierasz, nie będzie zawierał witaminy C, dobrze jest suplementować ją w inny sposób, na przykład owocami i warzywami.
Suplementy odżywcze zawierające kolagen są w większości wytworzone z naturalnych źródeł, takich jak suplementy kolagenu bawołego lub morskiego. Przy źródłach organicznych jest mniejsza szansa, że będą zawierać metale ciężkie lub pestycydy. Kiedy będziesz wiedzieć, że bydło było karmione trawą i żyło w dobrych warunkach, będzie to doskonały znak. Możesz się zastanawiać, czy kolagen bawoli różni się od kolagenu rybnego. Wariant bawoli zawiera kolagen typu pierwszego i typu trzeciego. Typ trzeci kolagenu jest istotny dla wyściółki żołądka, więc jest szczególnie popularny wśród osób, które doświadczają problemów trawiennych. Kolagen bawoli jest zwykle tańszy. Wariant rybi zawiera tylko kolagen typu pierwszego w postaci małych cząsteczek, dzięki którym lepiej się trawi i przyswaja. Jest odrobinę droższy i lepszy dla osób, które chcą szybciej dostrzec rezultaty. Możesz się teraz zastanawiać, jaki typ kolagenu jest dla Ciebie najlepszy. Oprócz źródła i ceny powinieneś również określić cel suplementacji. Jeśli chcesz wspomóc zdrowie stawów lub chrząstek, najlepszą opcją będzie dla Ciebie skupienie się na kolagenie typu drugiego. Jest tak ze względu na fakt, że ten typ tworzy do pięćdziesięciu procent białka w chrząstkach. Jednakże, jeśli chcesz mieć jędrną i młodą skórę, najlepiej będzie, jeśli skupisz się na kolagenie typu pierwszego, który powinien być obecny w suplementach przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach, a pozostałą część może być kolagen typu trzeciego. Pamiętaj jednak, że suplementy są często komponowane i zawierają witaminy i minerały oprócz kolagenu, co jest zdecydowanie korzystne. Na koniec porozmawiajmy o konkretnym typie kolagenu, który mógłby być odpowiedni dla wielu z Was, a jest to hydrolizowany kolagen. Jest również znany jako peptydy kolagenowe lub żelatyna hydrolizowana. Ten typ kolagenu jest poddawany procesowi hydrolizy, w którym włókna kolagenowe są rozdzielane na małe łańcuchy aminokwasowe przez enzymy i parę pod wysokim ciśnieniem. Dzięki temu jest to kolagen, który jest doskonale przyswajalny i idealny dla wspomagania zdrowia stawów i skóry. A jeśli już wiesz, jakiego typu i źródła kolagenu szukasz, musisz podjąć jeszcze jedną decyzję. Jaka forma będzie dla Ciebie najlepsza? Czy to będzie proszek, shot, napój R T D, kapsułka czy żelatyna? To zależy od Ciebie. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Fitness Academy. Mam nadzieję, że nauczyłeś się wszystkiego, co Cię interesowało na temat selekcji kolagenu i że nie możesz doczekać się, kiedy zobaczymy się ponownie. Do zobaczenia. Cześć!